Panie doktorze, zwracam się do pana z e, taką sprawą, bo poniekąd jest ona prywatna.
Słucham, panie Marku. Tak?
Mam siostrę i ta siostra ma z kolei synka, który strasznie się garbi.
Rozumiem. O.
On, jak to w takim młodym wieku to może rzutować na całe życie. On może być, e, to może dojść aż do niepełnosprawności.
Tak, tak?
I to jeszcze trwałej. Jakby pan rozwiązał ten problem?
Proszę powiedzieć, jak ma y, syn y, siostry na imię?
Józef.
Józef. A proszę mi powiedzieć, ile ma lat?
On ma siedem lat.
Y, panie Marku, jak w takiej sytuacji trzeba zastosować y, strategię dobrego słowa. A dobre słowo to jest takie, co dziecko ośmiesza, poniża w grupie społecznej szerokiej. Chodzi o to, żeby mu powiedzieć w ten sposób, żeby on się czuł tak y, psychologicznie i społecznie ośmieszony, żeby chodził prosto jak, y, prawda, tyczka. Czyli na przykład y, niech pana siostra pójdzie do szkoły i powie nauczycielce, żeby powiedziała Wojtusiowi nie, Józefkowi. Józefkowi tak. Józefek, wiesz ty co? Co, wstań. I, i teraz będzie następowała strategia dobrego słowa. Czyli tak, żeby on y, czuł się upokorzony w grupie. Wiesz co ci powiem, Wojtuś? Pies jak sra, to robi wielkiego garba, ale i tak mniejszego jak ten, co ty masz, wiesz? I będzie wchodził prosto jak tyczka.
Panie doktorze, genialne.
To co, zdrowie za moją...
Za, za, za Józka.
Za Józka, to go wyleczy. Zdrowie.
Niech będzie naprostowany.